Dziś zajmiemy się problemem odpadów zmieszanych. Mimo że obecnie segregujemy kilkanaście frakcji odpadów, to nadal pozostają nam śmieci, których nie da się przyporządkować do żadnej kategorii. W gospodarstwach domowych nadal będziemy mieć zwykłe kosze na śmieci, tak zwane zmieszane. Trafią do nich te odpady, które najprościej mówiąc pozostaną nam po posortowaniu wszystkiego, co można z domowych odpadów ponownie wykorzystać. Z wyrzucanych przez nas dotychczas do jednego kubła śmieci około osiemdziesiąt procent powinno trafiać do pojemników do segregacji i recyklingu. Właśnie odpady zmieszane są obecnie największym problemem.
Te odpady zmieszane już się ich po prostu nie da wykorzystać. One trafiają na wysypisko śmieci, one zanieczyszczają nam środowisko, zajmują bardzo dużo miejsca, e, przyczyniają się do e, pogorszenia warunków atmosferycznych czy też wodnych. Dlatego dajemy duży nacisk na to, żeby po prostu tych odpadów trafiało jak najmniej. A co za tym idzie, jeżeli po prostu też będziemy mieli dużo tych odpadów zmieszanych, wiadomo też, że koszty będą po prostu droższe.
Nie wszystko oczywiście nadaje się do recyklingu i nie wszystko można segregować. Dlatego też nadal funkcjonować będą kontenery, do których będzie można wyrzucać tak zwane zwykłe domowe śmieci. Będą do tego służyły pojemniki oznaczone czarnym symbolem. Zanim wyrzucimy coś do zwykłego kosza na śmieci, warto się dobrze nad tym zastanowić.
To jest stary kalosz. Wrzucę, wrzucę go do odpadów zmieszanych, a nie do innych kontenerów.
To szklany kubek, wrzucę go do odpadów mieszanych. To jest talerz. Wrzucę go do odpadów zmieszanych, a nie do innych. To jest szklany słoik. Wrzucę go do szkła, a nie do odpadów zmieszanych, ponieważ jest szklany. A zakrętkę wrzucę do plastiku.
To jest, to jest zakrętka metalowa. Wrzucę ją do żółtego kubła, a nie do odpadów zmieszanych.
To jest karton. Wrzuciłbym go do, do papieru, ale nie mogę, bo jest brudny, więc wrzucę go do odpadów zmieszanych.
Do odpadów zmieszanych.
To jest styropian. Wrzucę jego do odpadów zmieszanych.
To jest skóra. Wrzucę go do odpadów zmieszanych, a nie do innych. To jest banan. Wrzucę go do odpadów zmieszanych. To jest kawałek jabłka. Wrzucę go do odpadów zmieszanych, a nie do y, innych, bo nie mamy kompostownika.
Przede wszystkim zachęcamy, jeżeli ktoś ma taką możliwość, do kompostowania tych odpadów. One idealnie nadają się jako nawóz i możemy tym wzbogacać naszą glebę. Niestety, jeżeli ktoś nie ma możliwości założenia kompostownika, to te odpady niestety na dzień dzisiejszy trafiają, trafiają jeszcze do zmieszanych, aczkolwiek ciągle udoskonalamy nasz system i nie jest powiedziane, że w późniejszych latach nie zajmiemy się również tymi odpadami. Ale na dzień dzisiejszy, jeżeli ktoś nie może prowadzić kompostownika bądź nie chce, do odpadów zmieszanych.
Odpady tak zwane zielone dotyczą mieszkańców domków jednorodzinnych, do których należy decyzja, jak się ich pozbyć. Na pewno nie należy wrzucać ich do kubła na śmieci zmieszane. Mogą natomiast założyć własny kompostownik lub zlecić wywóz specjalistycznej firmie, która odpady od nich odbierze. Do pojemników na odpady zmieszane nie wolno nam wyrzucać także odpadów wielkogabarytowych.
Jak sama nazwa mówi, są to przede wszystkim no, wszystkie te odpady, które no, docelowo nie mogą się zmieścić w tych pojemnikach, tak? Czyli po prostu ze względu na swoją objętość, wielkość, no, nie nadają się do wrzucenia do pojemnika, więc są też tak zwanymi problem, odpadami problemowymi, typu wersalka, krzesło. Takich odpadów nie można też zostawiać, podkreślam, nie można zostawiać przy osiedlowych PSZOK-ach. Takie odpady należy albo zawozić na swój własny koszt, bezpłatnie oddać w centralnym punkcie selektywnego zbierania odpadów, albo też na terenie związku będzie organizowana tak zwana objazdówka, czyli dwa razy w roku będzie taki samochód, który będzie objeżdżał wszystkie miejscowości i będzie wtedy można w konkretnych miejscach wystawić takie odpady, których będziemy chcieli się pozbyć i wtedy będą one zabrane.
W szarym kontenerze nie powinny się znaleźć odpady niebezpieczne.
Ze względu na swój skład chemiczny, substancji, z jakich one są stworzone, po prostu no, nie możemy ich wrzucać do odpadów e, tak zwanych zmieszanych z tego względu, ponieważ e, one wytwarzają różne związki, i zanieczyszczają nam w znaczny sposób środowisko. Dlatego to są między innymi baterie, przeterminowane leki. Takie odpady należy albo zawozić do centralnego punktu selektywnego zbierania odpadów, gdzie będą też wyznaczone kontenery, gdzie konkretnie należy je wrzucać, bądź też w wyznaczonych punktach na terenie związku będzie takie odpady można zostawiać, typu apteki, sklepy. To już teraz funkcjonuje, także myślę, że mieszkańcy jak najbardziej są już z tym zapoznani, także pod tym kątem tutaj się nic nie zmieni.
Odpady zmieszane są najmniej pożądane, bo z nich nie da się nic odzyskać. Zalegają one na składowiskach i degradują środowisko. Są najdroższe w utrzymaniu. Unia Europejska zobowiązała Polskę do stopniowego ograniczania ilości tego rodzaju odpadów. Niedostosowanie do wspólnotowych wytycznych może nasz kraj słono kosztować, bo kary naliczane przez Unię są bardzo wysokie. Dlatego wspólnie dbajmy o nasze naturalne środowisko. Śmiecenie odpada.